Siema widzowie, no Buczek i Puszek wrócili znowu na kanał. Dzień Psa wrócili. Dzień Psa wrócili po po czterech latach, a teraz wrócili. No i teraz na kolejną ważną datę Psiego Kanału. Dzisiaj są piąte urodziny Psiego Kanału. Okrągłe. Jak widzicie. No tyle, że przy Maxie zaśpiewam sto lat, jeszcze Max będzie u, u, u Tofika i Reksia. Na razie tutaj Buczek i Puszek. A widzicie. Jak bratać to z przytupem na dwa ważne daty wrócili. Świnki morskie. Jeden i drugi. Tutaj Buczek i Puszek. Wyszedł jeden, teraz drugi wyszedł. Są tutaj, jak widzicie,
Cicho bądź.
w ogrodzie. Tak to wygląda tutaj pole. Buczek tutaj z Puszkiem. Na drugą ważną datę wrócili na kanał. Właściwie to wrócili na Dzień Psa i teraz z powrotem są. No dawno nie ma filmów, no bo... No bo dlatego, że nie miałem czasu, no bo... Różne rzeczy miałem. Buczek tutaj. Tutaj Max, już król psów na psim kanale. No to sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Jest ta gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Jak to zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje.
No pięć lat już. Tyle minęło od założenia kanału. No na początku się nazywał Wojtek i Janek, ale później jak w McDonaldzie spilmowałem RODO, to zacząłem nagrywać psy i nagrywam do dziś. Pierwszymi psami na kanale byli, byli Luna i Cici. Trzeci był Tofik, co nie żyje. Czwarty był Reksio. Yy, później był Buczek i Puszek, później Bleki. Jeszcze przed Maxem był Chrupek, który również nie żyje. Jeszcze o... No przeróżne tam były psy, jeszcze byli, pamiętam, yy, ten... Te z Dąbrówki na Górnej. Jeszcze później w Gołdapi był kolejny pies o nazwie Max, tyle że York. I Max przybył dziewiętnastego czerwca, znaczy w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego, chyba dziewiątego. No a później były psy na wakacjach, jeszcze był Tofik, później niej. Później w styczniu dwa tysiące dwudziestego Tofik zmarł i w lutym dwa tysiące dwudziestego był ten Tofik, który jest do dziś. Taką, taką ma historię psi kanał. Max jest królem, bo jest moim psem. Buczek i Puszek to wrócili na ważne daty, no bo na dzień psa wróci byli i teraz też. Jak wracasz, to z przytupem. Powrót ich na kanał. Maksiczek. Dobra. Jak wracać, to z przytupem. Już z Tofikiem i Reksiem, jak widzicie. Max. Tutaj Reksio. Ta trójka legendarna. Dzień dobry. Oj. Oj. Razem. Jak widzicie. Ta trójka.
Kury. Dobra widzowie, żegnamy się w tym odcinku. Wbijajcie na kanały Jakub X i Sebastian X. Podobno Jakub X już wrócił ze szpitala, więc dobrze. I będzie nadal znowu nagrywał. Dobra widzowie, Psi kanał ma już pięć lat. Żegnamy się w tym odcinku, pa, widzowie, pa, pa.